Siema, z tej strony Detektyw Nachos i razem ze mną jest GBN oraz Wolfanio. Siema.
Dzień dobry.
I gramy w Manhunta, z tym, że najlepszy z nas, jak można spojrzeć pod N, jest tutaj pomocnik SCP:SL oficjalny i on już ucieka, więc...
Siema. Ej, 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 jeszcze nie wyszedłem, dobra, biegnijcie.
O, teraz już ucieka.
Ej, ogólnie to każdemu oglądającemu to chciałbym poinformować, że no, nagrywamy to 6 grudnia, czyli w dniu Mikołajki, życzę fajnych i dobrych prezentów.
Tak, zgadza się, życzymy dobrych prezentów.
A w tym momencie biegnę sobie chyba za GBN-em, albo jednak tak.
Wy chyba nawet nie wiecie, gdzie ja jestem.
W sensie ja wiem, biegnę za tobą.
Ta? Faktycznie.
Hej.
Siema.
Mam GBN-a, jest tak.
Dobra, ty ma... Gdzie?
Znaczy mam GB, no to jest bardzo pojęcie szerokie.
WC, T, W, T.
O, GBN, kurwa, idź sobie stąd.
Ale przebieg do L.
Nikt cię tu nie chciał, tak?
Znajduje się aktualnie w ET08.
Przestań! Kurwa, ale GBN jest denerwujący.
<laughs> Ale to ty tu stoisz.
Jest. Bardzo denerwujący.
Dobra, biegnę za GBN-em jak coś.
Bardzo denerwujący zwierzak, prawda?
Dobra, wyminął mnie, ale to na luzie.
GBN taki już jest, on lubi mijać.
Wymijanie ludzi to moja pasja ogółem, jakby ktoś jeszcze nie wiedział.
Tak, on ogólnie unika ludzi.
No, literalnie.
Dobra, ty go wlejcie ten, a ja lecę już do heavy.
Dobra.
Zrobimy takie dwie bariery obrony. Pierwsza to ty.
Widzicie, w końcu ktoś coś sensownego mówicie.
Druga to ja.
Nachos. Moja bariera obrony to five'em. Bycie bojówkarzem i umiejętności strzelania.
To dobrze.
Można przez to wywnioskować, że znalazłem broń, ale to jeszcze tego nie zrobiłem, ponieważ nie ma tej broni w PT08. O, 00. Chyba 00. Nie pamiętam.
Okej.
Ja nie wiem, o czym ty gadasz.
Ja też nie wiem, ale się cieszę.
Ej, ej, GBN, GBN, ale co ty robisz? Co ty tu robisz?
Broń ulepszam, nie widać? O, siema.
Dobra.
Dobrze ci poszło, kolego.
Widać, to ma.
Wszystkie windy są u góry, więc jest troszeczkę spowolniony.
Tak, GBN jest trochę obity.
Trochę obity? Ty masz broń?
Ma 60 HP, o ile się nie wyhealował, wyhealował się.
Ta, ja się nie wychyliowałem, to wiesz.
Kurwa. I raportuj, jaką ma kartę, jak będziesz wiedział.
Nie widziałem jaką ma, ale
Okej. No to nie wiesz, to nie wiesz, ale jakby to wie.
ma na pewno do wyjścia, ponieważ biegnie.
Ile ci tej amunicji zostało, kolego?
Jeszcze dużo.
Ta, już nie masz żadnej pewno.
Kolego.
GBN, wracaj, nie idź do tego exita. On idzie exit B, exit B, exit B, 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 B.
Mów który exit.
Wysłał mi, pojechał w windzie jednej. Nie pojechał, nie pojechał, jest na dole, jest na dole, jest na dole. Mam go na dole. I pojechał windą do ciebie. O ile jesteś w...
Dobra, dobra.
Ja jeszcze dostanę na dole.
Nie, lecisz na górę, jak od razu możesz.
Czy tylko ja słyszałem... Dobra, wiecie co, jakby weźcie, nie róbcie sobie przegłosu, bo chyba ktoś użył czapki z was?
Nie.
Co?
Ja nie mam.
Okej, wydawało mi się.
Nie, no normalnie, stary, jestem za twoimi plecami.
Nie, bo słyszałem taki odgłos. Nie, bo słyszałem taki odgłos, jakby ktoś czapki użył, miałem takie lol.
MyHawk po prostu bindy puszcza. MyHawk.
Lecą w samochodziki.
O, dobra, niech tylko spróbuję tutaj przyjść. Do mnie w heavy.
A zrób live'a.
Nie możemy się zrobić live'a, bo GBN może patrzeć.
Nie no, przecież nie będę patrzył na live'a, jak jestem w trakcie uciekania, no powaliło cię.
Monitor.
On chyba jest ten, chyba przeszedł do entrance zone'a.
On wiesz?
Skąd takie wnioski?
Bo chyba usłyszałem dźwięk. Pi, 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 pi.
Okej, dobry.
Znaczy to zrobił Wolfeniusz, ale niech ci będzie.
Nie, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja. Ja jestem w heavy.
Nie, dobra, nie uciekłeś, bo chyba byś wszyscy... Nieważne. No nie wiem.
Ma kartę przynajmniej Euclid i Checkpoint, ponieważ jestem w serwerowni jest otwarty ten pojemnik na SCP małe.
To mogłem ja zrobić. Ej, jest! W entrance, w entrance!
Siema. Proszę mnie zostawić.
A, zabiję go! Zabiłem! A ty...
A, chciałem żarówki użyć!
Zrobiłeś? Czyli jednak coś miałeś.
Tak! O!
Kurde.
On miał nawet
Jezus Maria.
A, wiedziałem, że któryś z was czapki użył, słyszałem.
mikrofida.
Nie, ale ja podniosłem ją w tamtym momencie.
Miałeś mikrofida.
Nie użyłem.
A to ja nie wiem, ja słyszałem takie zium, jakbyś jej użył już.
Dobra, to teraz ja spróbuję być.
O, bojówkarz mamy.
Dobra.
Kwestia jest taka, że gdybym użył moich medykamentów, to bym ten, jak to się mówi, to bym uciekł, tylko nie użyłem ich.
Dobra, tylko może zróbmy tak, żebym ja miał lekko większą szansę. Startujecie chwilę później, w momencie, kiedy ja zamknę drzwi, dobra?
Jasne,
No dobra. Ale to zamknij te drzwi, wiesz. Nie, dobra, lecimy już za nim.
jasne. <laughs> Ale nie
<laughs> Hihiha, tak zwane.
Ja idę w prawo, idź za nim.
Idę.
A to jest ten layout.
Nie, po co?
Poszedł do GR18, może mieć broń.
Jeżeli tam jest broń, to powiedz.
Ma broń, ma broń, ma broń. Cofam.
Okej, to jest łatwiejsze niż myślałem.
Jak to łatwiejsze?
Dowiesz się w swoim czasie.
No nie, no.
Jest w GR18 z bronią.
O Boże, bo to, bo jak jest ten, to znaczy, że karty się jakoś zespełniły, jakoś tak i seat, na którym...
No, literalnie.
Taki GBN już wie.
Co mówisz?
GBN już wszystko wie.
No, normalnie, wie gdzie broń...
No. Ja już wiem, gdzie jest entrance na tej podstawie. O, siema.
A weź, ta, no, użyj se tego, użyj se tego.
A to kurwasz.
Nie użyję. Lol.
O, proszę, strzeliłem cię, no. Co? Czemu mi damage'a?
Czemu damage'a to nie zadało? Poczekaj. Friendly fire, nie wiem.
Czemu mi odjął damage?
A, bo jest
Jest
A, bo jest powracający
powracający.
reverse ten!
friendly fire. No, bo któryś z was dzbanów, ale ja nie mogę tego zrobić podczas gry, musimy
Weź to zmień, weź to zmień.
Ja nic nie głosowałem.
z restart zrobić.
Ja na nic nie głosowałem kompletnie.
Ktoś z was zagłosował na reverse.
Ja na nic nie głosowałem kompletnie.
Sorry, to ja byłem.
Ja nie głosowałem.
Ale to musimy no ja nie mogę tego zmienić podczas rundy, więc musimy reset zrobić.
Michael!
No sorry, chłopaki, no.
Boże, wy...
Ale ja na nic nie zagłosowałem
To czekaj, jeszcze raz.
3 HP zostało mi.
na czas.
No sorry, chłopaki, no.
Ej, chłopaki!
Dobra, no to czekam jeszcze na Wolfeniusza, tak?
No chłopaki, no, chłopaki.
Jestem.
A, jesteś już.
To jak zamknę, i teraz serio zamknę od razu.
Ale fuck no. Fuck no.
Wow, zamknął, nie wierzę.
No, normalnie.
Poszedł, dobra, jedę prosto w takim razie.
No Marek no.
Marek.
Weź zrób, chodź za nim i zbieraj informacje na temat tego, co ma, czego nie ma.
Ma cheaty.
Nie mam.
Na pewno ma panel admina.
No to dobra, to okej.
Czuję, że ma cheaty.
Jest PC15, jest PC15 może mieć dwie karty.
Zostaw mnie, zostaw mnie! Ta to
Teraz
Okej, dobra.
straszę.
VT siedzi i szafki lutuje.
Dobra.
Zabieram mu kartę dozorcy.
Kurde, idź sobie.
Okej.
Wchodzi do 914, ja za nim.
A jaką ma kartę?
No nie, no we, ten.
Zabieram mu apteczkę i
Jaką ma kartę?
chyba ma naukowca, bo był w PC15, na pewno ma naukowca.
Okej, dobra.
Ma naukowca jedną.
Okej.
Próbuję być mądry i mnie wykiwać, ale mu nie wychodzi.
Tak tobie.
No bo ja się blokuję na drzwiach ten, ale pewnie GBN to już... Nie wiem.
On już w sensie jest.
Idziemy do exitu B, idziemy do exitu B. Ma kartę do exitu i ma kartę naukowca.
Ale karta do exitu to jest, że zone manager.
O! Uciekłem!
No tak.
Szu!
Ma do menadżera i
Okej, dobra.
No.
ma jeszcze PC-ową.
Dobra.
Musisz wszystko psuć, GBN, nie?
Co mówisz, MyHox?
Musisz wszystko psuć, GBN.
No jak zwykle.
No.
On jest w exit B, jakby co.
Okej, dobra. Dzięki za info, to się przyda akurat.
No proszę, ja nie mam jak za nim pójść, bo nie mam karty.
Oh.
No to upgrade'uj siebie kartę i zrajduj zbrojownię potencjalnie.
Tak wiem, ja mam naukowca.
No to to ci wystarczy.
Zagramy, zagracie.
Na fajn, co nie?
Tak.
Żeby nie spalić.
Teraz na fine i będziesz mógł wejść do heavy.
No to co?
Musisz dać nam minus.
Chyba ja mam...
Kurczę, pieczone.
Nie no, kurwa. Nie no!
Ej, wy się bawicie czy jak?
A!
Ej, guys, coś lubicie
Daj.
GBN.
końca
Kurwa, no... Ej, on ma tego, on ma większe szczęście trochę, bo on ma kartę już sierżanta MFO chyba.
Mam administratora placówki.
No to chodź tutaj szybko do mnie.
Gdzie jesteś?
No ja jestem w tym, w heavy. On siedzi w Warheadzie, czekam tu na niego.
Jasne.
Wypieprzaj i sobie.
Warhead, są jakieś drzwi pootwierane w kierunku?
Tak, są pootwierane. Idziesz w prawo od exitu B.
Dobra, czyli zostawił pootwierane, beka z niego.
Serio?
Od exitu w lewo?
Od exitu B w prawo.
Jasne. Idę.
Ej, daj coś live'a, no.
No, stary, na YouTubie będziesz mógł sobie obejrzeć.
No zróbmy to mam.
Nie no, kurwa mać, czemu nie ma drugiej windy? Halo, Hubert Moszka!
Druga winda trochę.
Ty?
No druga winda z ten, żeby były dwa przejścia.
Dobra, dobra. Chodź, chodź, chodź.
GBN, jakby ja mam czołg.
Chodź, idziemy stąd.
Nie.
Okej, znam twój plan. Chyba.
Jest tu.
Uj!
A, gincie, kurwa!
Nie zamknąłeś mi drzwi!
Dobra.
Czemu został 10 minut?
Dobra, dobra, dobra.
Co mówisz, MyHox?
Nic.
Jezus, kurwa, przestańcie gadać coś i potem mówić, nic nie
No, właśnie.
Właśnie.
ja nigdy.
No właśnie, GBN.
O! Czyżbym miał szansę wygrać z GBN-em, potężnym, największym?
No bo ja kartę nie mam.
A, to skill issue.
GBN jakby co to...
Bo ja chciałem, bo nie, po prostu RNG, bo ja byłem przed tobą w heavy, ale ten...
GBN, weź moją kartę. GBN, weź moją kartę, bo on mojej nie wziął.
No, wiem, wiem.
Co mówisz?
Nie wziął mojej karty, możesz moją wziąć.
No ale to co, nic mi nie da ta twoja karta, tak szczerze.
No, to skill issue masz.
Ta, do wyjścia.
No ale on już jest w tym, on już jest w entrance'ie.
Nie, nie jest. Nie jest.
Ja już jestem na dworze, stary, normalnie.
Jeżeli go nie ma w entrance'ie, to nie mam pojęcia, gdzie on będzie.
Ja ci mogę info dawać, czekaj. On jest w serwerowni.
Eee! Co to?
Na chuj on by miał być w serwerowni.
No bo widzę go.
No tak, ale tak szczera opinia. Bo jestem ciekaw.
Dobrze.
Przestań hejtować moją taktykę, dobra?
Fajna Wow, ale fajne pomieszczenie ochroniarza na czas.
Jest dobra, okej?
No otwórz sobie, otwórz. O, amunicję bierzesz?
Nie.
To ty no, masz najlepszą kamizelkę, że tyle amu sobie pakujesz.
I co?
Spokojnie, to jest jeszcze
Bogaty
Ej, nie
do zrobienia.
jestem, stać mnie.
idź do tej plagi. Dobrze, dobrze, nie idź do tej plagi.
Ale ja mam dzisiaj słabe RNG co do...
Ej, a zrespi mnie ktoś może?
Nie no, w dupę, ale nie potrafię. Ale nie potrafię.
Ej, ale ja mam 200 IQ. Ja jestem zbyt mądry.
Ej, GBN, weź mnie zrespi jako rebelia.
No jestem zbyt głupi.
Kłamstwo.
Nie, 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 nie będę ci teraz respił. Ale ja jestem zbyt mądry.
Nie, nie ma.
Jesteś niemądry.
Zbyt mądry jestem.
Jakby to, on jest przed mikrohidem.
Nie. Jak mnie jakoś...
Dobra, przestań ghostować, ale ten.
Właśnie.
Przepraszam.
Ale ja mam zbyt dużo IQ.
Chodzi do entrance'a.
Nie no, jaki ty plan?
Zbyt mało.
Nie wiem, tripwire'a mi zrobiłeś, tak?
Nie, ty nigdy nie zgadniesz, co ja odjebię, tak dosłownie.
Mnie zatrzymasz żarówką na 5 sekund, tak?
To na całą minutę.
Nie wiem, jakaś nowa specjalna umiejętność.
Ej, na to nie zjeżdżaj do tego lighta.
Dobra, podpowiem, że cię respię jako tutorial, żebyś się nie zrespił jako MFA.
I sobie. <laughs> Ty normalnie, GBN, jesteś w tym, jesteś w interkomie, jakaś nowa umiejętność interkomowa.
Ta no, gazuje ci pokój.
No, <laughs> stary, dobra, w gate B jestem, tyle ci mogę powiedzieć.
Ale to na YouTube leci.
Ja ci ten. Ale... No.
Ej, wy chłopaki wy nagrywacie na Twitcha?
No ja nie gramy na Twitch.
Tak.
Nie no, ja uciekam. Ja uciekam normalnie. Helikopter leci! Co?
Respię się, respię się.
Jak ty mnie zabiłeś?
No, uciekłem jako klasa D i dostałem kałacha jako CI.
Nie! On jest zbyt mądry na mnie.
Nie patrz tak.
Ja tak chodzę po i sobie myślę, co ja mogę w tym momencie zrobić? Mogę, nie wiem, przykampić windy, ale wiesz co, plan B był taki, bo pewnie się i tak byś tego nie spodziewał. Plan B byłby taki, że jak jedziesz windą, to ja bym zrobił taki śmieszny prank i byś umarł w środku.
No właśnie to tak... No nie.
Oj, jednak ja umrę.
Dobra, w każdym razie dzięki za oglądanie i siema.